Miłość i nadzieja. Kuzey zamieni życie Sili w piekło. Streszczenie odcinka sto pięćdziesiąt dziewięć Ask ve umut. Kuzey wpadnie w spiralę nieporozumień. Przekonany o nieuczciwych zamiarach Sili, w sto pięćdziesiątym dziewiątym odcinku serialu Miłość i nadzieja zacznie ją upokarzać. Zachowanie Kuzeya popchnie dziewczynę do ucieczki. Szczegóły tego wątku znajdziesz w naszej galerii zdjęć. Kuzey, prawnik o surowym obliczu, od lat budował swoją reputację jako człowiek, który nie znosi zdrady i oszustwa. Tym razem jednak jego wewnętrzny gniew, wzbudzony szeregiem nieporozumień, skierował się przeciwko Sili, młodej kobiecie, która znalazła się u jego progu z zupełnie niewinnymi intencjami. Okoliczności, które doprowadziły ją do jego domu, były nieprzewidywalne i tragiczne. Kilka dni wcześniej, na polecenie własnej siostry Kuzeya, Siła została potrącona przez samochód. Kuzey, nieświadomy tych faktów, zaczął podejrzewać, że Siła przybyła do jego domu z ukrytymi, nieuczciwymi zamiarami. Jego przekonanie o oszustwie rozkwitło w pełni, prowadząc do serii zachowań, które miały uczynić z jego domu prawdziwe piekło. W zaciszu eleganckiego, lecz teraz przesiąkniętego gniewem mieszkania, Kuzey wybucha. Jego głos, zwykle opanowany i pewny siebie, teraz brzmi zimno i ostry niczym ostrze. Myślisz, że jestem głupi, czy wyglądam ci na idiotę? Rzuca, niemal z rozpaczą, która mieści się jedynie w bezwzględnym osądzie drugiej osoby. Jego słowa odbijają się echem po pustych korytarzach, rozdzierając ciszę niczym rozszarpana tkanina. W momencie, gdy emocje biorą górę, Kuzey nie zauważa, jak bardzo przekracza granice przyzwoitości. Jego ręce, drżące od złości, chwytają filiżankę z gorącą kawą, która w jednym gwałtownym geście rozlewa się po biurku, symbolicznie wyrażając chaos i utratę kontroli. Siła, która przybyła do domu z nadzieją na pomoc i wsparcie, nagle staje się celem nieprzewidywalnej agresji.
Jej oczy, pełne zaskoczenia i bólu, odbijają niedowierzanie, gdy słyszy kolejne polecenia. Przyszłaś tu do pracy, prawda? No to sprzątaj. Głos Kuzeya, pełen sarkazmu i pogardy, rozdziera spokój tego miejsca. Każde jego słowo jest jak cios, a każdy rozlany łyk kawy staje się metaforą nieustającego upokorzenia, które Siła musi znosić. W jej duszy zagnieżdża się nie tylko ból, ale również rosnące uczucie niesprawiedliwości i bezsilności. W miarę jak sytuacja wymyka się spod kontroli, atmosfera w domu staje się coraz bardziej napięta. Przestrzeń, która jeszcze niedawno tętniła życiem, teraz przypomina pole bitwy, świadectwo zmagań między ludźmi, którzy nie potrafią zapanować nad własnymi emocjami. Kuzey, w swoim przekonaniu o zdradzie, zdaje się tracić zdolność do empatii. Jego agresja przeradza się w brutalność, a każda kolejna minuta wypełniona jest dramatycznym starciem sił, które nie mogą już być powstrzymane. Upokorzona i zraniona Siła, czując, że nie ma już gdzie się schronić, decyduje się na dramatyczny krok, opuszcza dom Kuzeya. W jej oczach migocze mieszanina strachu, determinacji oraz desperacji. Decyzja o ucieczce nie była łatwa, lecz dla niej była jedyną szansą na zachowanie godności i odzyskanie kontroli nad własnym życiem. W mroku nocy, skryta w cieniu ulicznych latarni, wyrusza w niepewną podróż, poszukując schronienia w miejscach, gdzie mogłaby znaleźć choć odrobinę bezpieczeństwa. Niestety, droga, którą wybrała, prowadzi ją w objęcia niebezpiecznego towarzystwa, gdzie dalsze cierpienie zdaje się czaić na każdym kroku. Tymczasem w tle rozgrywają się kolejne dramatyczne wydarzenia. Dochodzi do gwałtownej bójki między Meli a Zeynep, dwóch postaci, których losy splatają się z tą samą nicią tragedii i nadziei. Wybuch konfliktu wprowadza jeszcze więcej chaosu do już i tak napiętej atmosfery, a każdy dźwięk stłuczonych mebli i krzyków przypomina widzom, że w świecie miłości i nadziei nic nie jest takie, jak się wydaje. Kuzey, z każdą minutą pogrążony coraz bardziej w spirale nieporozumień, dowiaduje się, że Siła, mimo jej ucieczki, w jakiś sposób nadal przebywa w jego domu.
Ta informacja staje się kolejnym iskierką, która rozpala ogień jego agresji. Jego postawa wobec Sili nabiera jeszcze bardziej niepokojącego charakteru, a każda kolejna scena ukazuje, jak cienka jest granica między sprawiedliwością a brutalnością. Kuzey, ślepy na prawdziwe intencje Sili, nie potrafi zrozumieć, że wszystko, co się wydarzyło, było jedynie wynikiem tragicznego splotu okoliczności, a nie zamierzoną intrygą. Wśród tego chaosu na horyzoncie pojawia się inny wątek, który przynosi odrobinę ulgi, choć nie mniej dramatyczny. Bülent, postać o ciepłym sercu i niezłomnej determinacji, dochodzi do porozumienia z Haldunem. Dzięki jego wysiłkom Gonul, która od dawna zmaga się z losem i czeka na swoje wyzwolenie, odzyskuje wolność. Ta scena, choć pozornie odległa od losów Sili, stanowi kontrast dla brutalności, która ogarnia dom Kuzeya. Gonul, wolna od kajdan przeszłości, staje się symbolem nadziei i odrodzenia, jasnym światłem w mroku, które przypomina, że nawet po najciemniejszych chwilach może nadejść nowy początek. Powrót Gonul do wolności wprowadza jednak dodatkowy ład, który kontrastuje z chaosem, w jakim znalazła się Siła. Dla wielu widzów ten moment jest jedynie preludium do kolejnych dramatycznych wydarzeń. Kuzey, nie potrafiący pogodzić się z faktami, nadal tkwi w swoim błędnym przekonaniu, że Siła jest oszustką. Jego postępowanie, nacechowane brutalnością i nietolerancją, odzwierciedla głęboko zakorzenione lęki i niepewności, które towarzyszą mu od lat. Każda jego agresywna wypowiedź i każde zachowanie wobec Sili zdają się być echem przeszłych urazów, których nigdy nie udało mu się przezwyciężyć. Gdy Siła szuka schronienia w niebezpiecznym towarzystwie, jej życie staje się labiryntem, z którego nie potrafi znaleźć wyjścia. Każdy krok naprzód jest naznaczony strachem przed kolejnym ciosem, a każda chwila wolności staje się tylko chwilowym wytchnieniem przed kolejną burzą. W głębi duszy Sili rodzi się pytanie, czy kiedykolwiek uda jej się odzyskać spokój i czy na nowo odnajdzie w sobie siłę, by stawić czoła przeciwnościom losu.
W tym momencie, gdy mrok zdaje się ogarniać zarówno dom Kuzeya, jak i serce Sili, widzowie z zapartym tchem oczekują dalszych zwrotów akcji. Czy Kuzey kiedykolwiek otworzy oczy na prawdziwą sytuację? Czy zdoła dostrzec, że jego agresja jedynie pogłębia ból i cierpienie, zamiast przynieść upragnioną sprawiedliwość? Czy Siła, błąkając się po niepewnych ścieżkach, znajdzie w końcu bezpieczną przystań, gdzie będzie mogła odnaleźć siebie na nowo? Opowieść ta, pełna dramatyzmu, z jednej strony odsłania mroczne strony ludzkiej natury, a z drugiej pokazuje, że nawet w najgłębszej otchłani rozpaczy kryje się iskra nadziei. Kuzey, z jego nieugiętym przekonaniem o zdradzie, staje się symbolem ludzi, którzy pozwalają, by ich lęki i urazy zdominowały ich życie, nie dając szansy na prawdziwą przemianę. Siła, upokorzona i zraniona, musi podjąć trudną walkę o zachowanie własnej godności, mimo że droga przed nią zdaje się być usłana cierniami. W miarę jak napięcie sięga zenitu, a dom Kuzeya staje się areną nieustających konfliktów, nie sposób nie dostrzec, że każda z postaci zmaga się z własnymi demonami. Kuzey, nieświadomy prawdy o Sili, kieruje się jedynie iluzją, że jego działania są uzasadnione. Tymczasem Siła, próbując odnaleźć własną drogę, zmuszona jest uciekać od ludzi, którzy powinni byli jej pomóc. Każda scena, każdy dialog i każdy gest stają się świadectwem walki o przetrwanie, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego. Podczas gdy losy Sili oscylują między przemocą a próbą odnalezienia wolności, historia przypomina nam, że życie nie jest czarno-białe. Każdy ból, każda rysa na duszy bohaterów, choć głęboko zakorzenione, może stać się punktem wyjścia do przemiany. Kuzey, mimo swej surowości, być może jeszcze odnajdzie drogę do zrozumienia, że miłość i współczucie potrafią rozproszyć najgłębsze cienie nienawiści. A Siła, szukając schronienia wśród niebezpiecznych ludzi, może na nowo odkryć, że prawdziwa siła tkwi nie w ucieczce, lecz w odważnym stawieniu czoła przeciwnościom losu.
Gdy kurtyna opada na ten dramatyczny rozdział, pozostaje pytanie, czy w świecie, w którym każdy ból niesie ze sobą szansę na odkupienie, możliwe jest odnalezienie równowagi między sprawiedliwością a miłością. Czy Kuzey zdoła rozpoznać, że jego surowość i agresja są jedynie odbiciem własnych lęków, a siła, mimo upokorzenia, zasługuje na odrobinę ciepła i zrozumienia? W tej pełnej napięcia opowieści, gdzie każda postać zdaje się być uwikłana w sieć nieporozumień i emocjonalnych dramatów, Miłość i nadzieja ukazuje, że nawet w najbardziej mrocznych momentach życia kryje się przestrzeń dla nadziei. Nadziei, która potrafi przełamać bariery i otworzyć drzwi do nowego początku, o ile tylko ktoś odważy się zrobić pierwszy krok, nawet jeśli oznacza to konfrontację z własnymi demonami.